Jestem strasznie głodna. Pizza?
Nie dam rady. Za pół godziny powinienem być w domu. Jestem umówiony ze ślusarzem.
No co się stało?
Julia się tak wczoraj upiła, że zgubiła klucze.
O matko.
Nie pamięta, w jakim barze była. Nie wie, czy, czy jej wypadły, czy ktoś je wyciągnął.
No to słabo.
Muszę wymienić chociaż jeden zamek. Nie mogę ryzykować, że ktoś przyjdzie i nas okradnie.
Nie no, jasna sprawa. Może mam jechać z tobą?
Nie. Julia jest w domu. Nie pojechała dzisiaj do pracy, bo męczy ją kac gigant. W ogóle ja to ja się dziwię, że szef ją jeszcze trzyma. Przecież ona bez przerwy coś zawala.
Dzięki.
Lepiej?
Nie, umieram.
Julia, czemu ty to sobie robisz?
Ale co?
Czemu doprowadzasz się do takiego stanu?
Dobra. Marcin, słuchaj, y, błagam cię. Zadzwoń do mojego szefa i powiedz, że nie przyjadę. Ja mam dzisiaj bardzo ważne spotkanie z klientami ze Szwecji. Oni nie mogą mnie zobaczyć w takim stanie.
Ale co ja mu powiem?
O Jezu, nie wiem, wymyśl coś.
Mój ojciec też latami ukrywał przed przełożonym, że pije. Aż któregoś dnia przyszedł do pracy wstawiony. I to był koniec. Wyleciał na zbity pysk i twoją żonę też to czeka. Kwestia czasu.
Hmm, zwłaszcza jak mnie nie będzie pod ręką, żeby wymyślać ściemę na poczekaniu.
A macie już wyznaczony termin rozprawy rozwodowej?
Jeszcze nie. Wciąż czekam. Mój adwokat mówi, że lada dzień powinno przyjść zawiadomienie.
Ulży ci, jak zobaczysz konkretną datę. Będziesz wiedział, kiedy zacznie się twoje nowe życie.
Pewnie tak. Magda, przepraszam cię, ale ja naprawdę muszę już lecieć.
Jasne, zadzwoń potem.
Zadzwonię.
Marcin!
Przepraszam, nie mogę.
Dlaczego boisz się, że terapeuta wyrzuci nas z grupy za romansowanie?
To też, ale... Magda, nic z tego nie będzie. Ty i ja... Po prostu ja tego nie czuję.
Ale jak? To myślałam...
Przepraszam, jeżeli dam ci fałszywą nadzieję. Ja, ja po prostu...
Tak, wiem. Masz teraz chaos w życiu. Pamiętam, co mówiłeś, ale ja mogę poczekać.
Ale ja nie chcę cię zwodzić. Nie mogę ci nic obiecać.
Okej, nie musisz już nic więcej mówić. Cześć.
Ale... No jeszcze tego brakowało mi do szczęścia. Ale poczułem, że muszę powiedzieć wprost, co myślę. Ten pocałunek był niepotrzebny. Traktuję Magdę jak kumpelę, a nie kogoś, z kim mógłbym dzielić życie.